O, mój Romualdzie, ale dzisiaj pięknie pachniesz. Już minęły dwa lata, odkąd nie żyjesz. Bardzo mi ciebie brakuje. Pójdę sprawdzić, co moje Slenderiny. A, bardzo mi ciebie brakuje. Idę na górę. Idę na górę. Co to jest? Czy ja coś usłyszałem w moim domu? Muszę iść to szybko spra- sprawdzić lochy, może tam ktoś się schował. Nikogo tutaj nie widzę. Chyba powinnam sprawdzić na górze. Może ktoś się schował w pokoju. Nikogo tutaj nie widzę. Może ktoś się schował na górze. Hmm. Tu też nikogo nie ma. Sprawdzę kolejny pokój. Tu też nikogo nie ma. A może ktoś w pokoju gościnnym się schował? Hmm.
Au, au, au.
Co to było? Muszę cię dorwać.
Ała, mój piszczel. Oszczędź mnie.
W tej chwili! Wstawaj!
Nie mogę, złamałem piszczel.
W tej chwili do celi. Właź tam.
Spierdalaj.
O, a co ty mi zrobiłeś, gówniarzu?
Kim ty jesteś? Co tutaj robisz?
Nie wiem, chowam się, jestem uciekinierem w domu babci Foster.
Kogo?
Strasznie się boję.
Jak ona się nazywa? Jeszcze raz.
Nie wiem. Ja jestem tak przerażony, że nie mam e, nic do gadania w sumie.
Mam pomysł, ucieknijmy stąd.
Strasznie, strasznie się boję. Musisz mnie stąd wyprowadzić. Tylko my możemy razem dać radę.
Ucieknijmy stąd. Pomogę ci.